Siemaneczko, witajcie na moim kanale, jest to Amanda, ze mną jest.
Lena.
I powiedz Lena, bo Lena ma dzisiaj występ, słuchajcie.
Ja chcę powiedzieć.
Yy, no i powiedz, co zrobiłaś?
Mama zapomniała mi kupić.
Nie zapomniałam jej kupić butów, tylko Lena ma dwie pary butów, słuchajcie, w szkole i jedne są na zmianę, a drugie są na W F. Mm, to są jedne i te same buty i nie wzięła ich w piątek do domu. I mamy farta, że jest niedziela y, handlowa, bo jedziemy na szybkości kupić jakieś buty na występ.
Mati szybko sypia godzinę.
I ja też tak szybko się pomalowałam, o, ogarnęliśmy Lenę, potrzebuję też czapkę z daszkiem, ale ma moją, więc chciałam mieć moją, więc będzie miała taką większą. Ja chciałam tylko się z wami przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej. Zaprosić na mojego Instagrama i na mojego TikToka i wpadajcie na kanał do Leny.
Do Leny.
Dokładnie tak i widzimy się, myślę już, jak ta gwiazda będzie tańczyć, albo jak kupi buty, tak? Udało się, kupiliśmy takie buty i w miarę szybko poszło, co nie, Lena? Jedziemy teraz na występ?
Jeszcze mamy próbę, więc muszę się pospieszyć.
Dobra, my wróciliśmy do domu. Nie wiem, ile będziecie mogli zobaczyć z tego przedstawienia, bo w połowie nagrywania y, dowiedziałam się, że nie można tego nigdzie udostępniać. Jakby można, ale by trzeba było blurować wszystkich poza Leną, więc myślę, że po prostu jakieś fragmenty małe wam tutaj Filip wstawi. No niestety nie mogę wykorzystać całego materiału, który tam nagrałam. Chcę tylko pochwalić tutaj Lenę, czekajcie, bo Lena teraz y, tworzy, tak? Lena robi cyferki, ale tutaj Lena dostała dyplom. Tańczę z klasą, więc i tutaj będzie zbierać i jak w czerwcu kończy jakby kurs, to dostanie brązowy medal. Jak na, za rok znowu pójdzie na tańce, to dostanie srebrny, jak za kolejny rok pójdzie, dostanie złoty, a jak za kolejny, to i może i puchar nawet. Dobra, witajcie, jesteśmy w windzie, ponieważ wymyśliłam, że idziemy robić, idziemy robić iglo. E, Najgorzej, że już jest no tam jakoś w pół do y, czwartej, więc robi się już ciemno. Może spróbujemy zrobić jakieś małe iglo, a w jakiś inny dzień sobie zrobimy takie giga iglo. Ale to byśmy musieli...
Giga, co tam będzie się mogło schować?
Nie mamy operatora, będziemy same, idziemy na tył, mamy dużo śniegu, myślę, że coś z niego uda nam się.
Tak, tutaj patrzcie, ile mu jest. Ale najgorzej, ja nie mam zimowych butów.
No Lena nie ma zimowych, znaczy ja też nie mam.
Tylko same.
Ale zimno! Kurde, myślałam, że jest trochę cieplej. Mm.
A ja mam cienkie leginsy.
Geniusz, teraz będziemy chore.
To zachód jest.
No właśnie o tym mówię, że zaraz będzie ciemno. Aha, te zdjęcie, pozujesz do fotki? Aha. Cyk. Dobra, zaczynamy. Masz pojemnik? Do was się, widzowie, zaraz będziemy odzywać. Dobra, może to jeszcze nie wygląda, ale to jest nasza tak jakby... Tutaj Lena robi zarys tego igla. Ja próbuję górę, <laughs> ale wiecie co, patrzcie, jak to wygląda z tej perspektywy, nic nie widać. Ale nie, już jest zimno w ręce. Robimy dalej? Robimy, dawaj. No, patrzcie, ej.
Zimno mamy, zimno mamy, zimno mamy.
I jakie tu zabawy w zimę z dzieckiem, jak te już zimno. No to trzeba kolejne warstwy robić. Patrzcie, tu mi fajnie wyszło. O, jakie kafeleczki. To ma prawo się udać, Lena. Ja w ciebie wierzę. Dawaj, no musisz... O Boże, no nie po... O.
Nie, no, Nienawidzę śniegu.
Nienawidzisz śniegu, no przestań. O, Lena się zezłościła. Dobra, idę jej pomagać. Lena, co robisz?
Ogrzewam ręce.
<laughs> Właśnie co ona robi? A ja działam z iglo. Wygląda ono w ten sposób. Ja nie wiem, czy ono wygląda jak iglo, ale uważaj na nie.
Widzowie?
Nie wiem, ile jeszcze nam się uda zrobić, ale chciałabym zrobić, bo to jest naprawdę małe iglo mimo wszystko. Ale pierwszy raz w życiu robię iglo. Uważaj. Lenie już jest zimno, ej. Ale patrzcie, to wygląda dobrze, no patrzcie.
Czemu to przeskoczę?
Nie, bo mi to rozwalisz, Lena. Ja tylko nie wiem, ja to niby tak zwężam, ale ja nie wiem, jak się robi dach w iglo. A ty wiesz, Lena?
Nie.
No właśnie to jest problem. Powinniśmy pierw pooglądać i dowiedzieć się, jak się buduje iglo, a nie zacząć budować iglo, nie wiedząc, jak się buduje iglo.
Mogli zrobić jeden duży karton i dać do niego śnieg i tyle.
<laughs> Proste. Dobra, ja jeszcze próbuję coś tu dokończyć, żeby było więcej. A Lena nie chce poskacze, jak jej zimno. W ogóle na ten dwór dziecko nie wychodzi. Biedne, zamknięte w tym domu. <laughs> Dobra, nie dokończymy tego iglo dzisiaj. Lenie jest zimno. Ja w sumie też jestem geniuszem, bo jak kucałam, to kucałam sobie tyłkiem na śnieg, więc mam <laughs> całą mokrą pupę.
To było śmieszne.
I musimy zobaczyć, jak się buduje iglo. Ale dajcie nas chociaż taki odcinek, że budujemy takie przepotężne iglo. Wtedy by był Mati z nami, bo tak to nawet nie jestem w stanie nagrywać, bo mam cały czas rękawiczki i no musiałam zdejmować rękawiczkę.
Wielkości, większy od tego muru. Mogę coś powiedzieć?
Może coś powie.
Zrobimy takie wielkie igły jak ten patyk.
Jak te słupy w sensie?
No.
Ale ogólnie wyszło nam, patrzcie, no moim zdaniem fajnie wyszło. Jak na pierwsze iglo.
<laughs> Wygląda jakbym robiła kupę.
<laughs> Dobrze wyszło. Dobra, uciekamy do domu. Lena oficjalnie zrezygnowała z tego challenge'u.
Ja tak szybko, że weszłam za to łóżko pod kołdrę. Nawet mój, mój chłopak, przez to, że jest taki szybki, nikt go nie umie dogonić, to ja już go dogoniłam.
<laughs> Powiem wam, że ja jestem takim strasznym zmarzluchem i właśnie jakieś jak mam iść lepić bałwany, czy robić iglo, czy na sanki zawsze, czy tam śnieżki, to jest to...
Nieprawda, to ja jestem zmarzluch, to nie.
No słuchajcie, chcę coś powiedzieć. To ja mimo wszystko zawsze gdzieś tam mówię, nie, żebym wolała w domu, poróbmy cokolwiek, ale nie wiem, nie róbmy nic, co jest związane z zimnem.
Zimne.
Ale Lena to już mnie przebiła. Naprawdę, czym też jest zimno, mam w ogóle całe czerwone dłonie, ale jeszcze bym spokojnie, myślę, że tam pół godziny wytrzymała na tym dworze.
Mamo, ja nie.
Ale ona już tak marudziła i w ogóle przestałam już tam potem pomagać. Może jeszcze nam się uda zrobić iglo. Zobaczymy też, czy to jutro przeżyje, czy to iglo przeżyje do jutra i jakby co będziemy je kończyć. I doinformuję się, jak budować iglo.
Albo kopać. <laughs>
Ej, zaparował mi obiektyw znowu. Dobra, ja postanowiłam, że idę do paczkomatu, bo przyszły do mnie paczki. No nie mogę wam pokazać, bo Mati ogląda moje filmy i się dowiedział, więc dowiecie się dopiero wy za kilka dni. Lena, co będzie robić za ten czas? Ubieranki jakieś? Będziesz ubier- zmieniłaś jej twarz.
No co no?
<laughs> Nic, tak tylko mówię. Co tutaj, pieseczek?
Nie,
A Finiusz zazdrosna patrzy. No ciebie też kocham, mama. Jesteście oba moje pieski, no tak. Tak więc ja idę do paczkomatu, idę jeszcze do Lidla. Jak wrócę z Lidla, to ja nie mam pojęcia, co będziemy dzisiaj robić. Mieliśmy posprzątać Leny pokój, bo wczoraj posprzątaliśmy do połowy. Yy...
już ja posprzątałam.
<laughs> Lena posprząta i ja mówię do niej, dobra, to ja ci pomogę jutro posprzątać. Ona mówi, no okej. I dzisiaj tam weszłam i mówię, Jezu, nie chce mi się, mówię, może jutro posprzątam.
A może pojutrze, może za tydzień?
Nie no nie, do świąt trzeba, musi być posprzątany ten pokój. Jak Mikołaj wejdzie na przykład przez twoje okno teraz i się przewróci.
No, przepraszam.
Standardowo u nas leci darliwka. Ale dałam pauzę, bo mówiłam, więc. Lena, to oglądasz czy tworzysz?
Oglądam i tworzę.
Oglądasz i tworzysz? Dobra, to ja zaraz wracam, oki? Dobra, ja byłam w Lidlu i byłam w tym paczkomacie i to był, Boże, błąd mój, bo poszłam, a ta jedna paczka była taka ogromna, że nie dość, że tak mi zamarzła ręka, to jeszcze tak mi się niewygodnie szło, ale patrzcie, ja chciałam ogólnie kupić mascarpone, bo chciałam robić takie szyszki z TikToka do jedzenia, no ale nie było, ale wyhaczyłam na promocji, ej, za dziesięć złotych cztery kolory i tu mam drugie cztery kolory, więc co, Lena, bo to dla ciebie, Lena udaje, że śpi, o tak, bo wam ją pokazałam, Fini już się pcha, no cześć. Patrz, Lena, co dostałam na promce, kręciołek.
<laughs>
<laughs> Patrz, co na promocji wyhaczyłam.
Co to?
No co to?
No plastelina.
No i patrz.
Mamo, oszalałaś. Wiesz, ile ja mam plasteliny w domu?
O, no nie pomyślałam, że kupiliśmy ostatnio. Ale to jest plastelina Play-Doh.
Dobra, robimy coś z niej?
No to ty rób, ja może posprzątam.
Jestem obrażona.
Obrażona jesteś na mnie?
Tak.
Dlaczego?
Za to, że, że no, no zróbmy ze mną, no mamy cały dzień z, z, ze sobą.
No ale to posprzątam. Patrz, jaki to jest bajzel. Zrobisz coś dla widzów? Nie wiem, coś ładnego.
Z tego?
No.
Dobra.
Zrobisz? Dobra widzowie, to Lena idzie tworzyć coś dla was, a ja idę sobie sprzątać. Muszę puścić zmywarkę i zrobić pranko, bo będę prała te legowiska, co
Nie! Będziemy spały całą noc!
pali będziemy całą noc.
Znaczy cały dzień, uuu. Znaczy już ma dnia, uuu.
Uuu. Uuu, już nie ma dnia, już jest y, siedemnasta dziesięć. No idę puścić y, właśnie te legowiska od piesków do prania, bo będę je wstawiać na Vinted. Jedna jest w ogóle od Bambisia, ale Bambiś tu nie śpi i ostatnio tam spała właśnie Chloe.
Ej, Pasi, Fini!
A to różowe legowisko, które wam kiedyś mówiłam, że będzie wystawione, yy, Chloe tak zniszczyła, że wyrzuciłam je na śmietnik wczoraj. Dobra, i kupiłam jeszcze taki zestaw kreatywny domek. I kupiłam gwiazdę betlejemską, bo każdy powinien mieć, ale sztuczną, bo jest trująca dla zwierzątek podobno. To jest sztuczne Chloe i Fini. A ty co? Będziesz składać? Może u siebie na odcinku?
Ja dzisiaj miałam powiedzieć, że prankować cię nawet.
Nie, to chyba dzisiaj miałaś nagrywać? No to coś ci nie pykło. Robisz tam co ukulałaś dla tych widzów? Dobra widzowie, Lena przygotowała dla was.
Tak, ale to w ogóle nie wyszło.
Nie wyszło? Pokaż.
Nie, bo z tej plasteliny się ciężko lepi.
Ciężko się lepi?
No, ciężko.
Ty miałaś takie fajne do zabawy z Play-Doh, gdzie to jest?
Ja wiem, gdzie to jest.
Wiesz gdzie?
Tak.
Serio?
No.
Nie wyrzuciłam tego?
Nie. Tak, tak. No nie wyszło mi, no.
<laughs> Tak.
Albo wanek.
Bałwanek. Takiego możesz lepić, nie było ci zimno lepiąc go?
No to mama pokażę ci.
Co mi pokażesz?
Widzami.
A gdzie idziesz?
No chodź do pokoju mojego.
Do twojego pokoju? No ja nie chcę iść tam z widzami. Nie.
No bez przesady, nie masz takiego bałaganu.
Mam tego tą budę.
Tu jest taki Meksyk, że... Dobra, nie, nie pokazuję tego bałaganu, nie, nie, nie. No gdzie ty masz niby? Nie! Mi chodzi o na przykład tego dentystę. Wiesz, o co mi chodzi? O, ten zamek z księżniczek z Play-Doh miałaś. To już jest wyrzucone pewnie, bo ja wyrzucałam takie rzeczy.
Mama, chodź.
I chcę uciec z tego pokoju. Nie wyjmuj mi tamtego, już proszę cię.
Eee, no mamo. Wiesz, masz wyłączoną kamerę?
Nie mam, bo widzę w lusterku. Dobra, my opuszczamy ten y, przepiękny Leny pokój. I ogólnie zbliżamy się do końca tego odcinka. My z Leną sobie po prostu już coś pooglądamy chyba. Bo obiecałam jej, Lena posprząta u mnie na stole. I oczywiście jeszcze na koniec odcinka chciałam pozdrowić pięć osób, ponieważ w każdym odcinku pozdrawiam pięć osób. Jeżeli ty chciałbyś bądź chciałabyś zostać pozdrowiony w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz ten film na dole, a być może wybiorę właśnie ciebie. Tak więc w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Tosię. Chciałabym pozdrowić mamę Agatę i Lenę. Mama Agata ma urodziny, więc życzę wszystkiego najlepszego.
Ja bym chciała pozdrowić Wiktorię.
Ja bym chciała pozdrowić Klarę.
A ja bym chciała jeszcze Maciek pozdrowić Kamilę. I na koniec.
I oczywiście pozdrawiamy wszystkich naszych widzów, a jeżeli takie odcinki wam się podobają, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrybowaniu i wpadajcie na kanał do Leny.
Meny.
Pa!
Pa.
Silent night, I only have one wish for that shooting star. Holy night.